Siemanko wszystkim na moim kanale, dzisiaj kolejny odcinek oczywiście z FIFA Mobile, ale niestety te audio jest dogrywane tuż po nagraniu tego odcinka. Nie wiem dlaczego, ale nie nagrał mi się w pełni dobrze ten odcinek. Nie mam pojęcia, czym to jest związane i muszę wam to przedstawić pokrótce właśnie teraz. No dobra, no mamy nowy event, jak każdy z was zauważył i no czy event jest spoko? No nie wiem, no taka zapchaj dziura. W pierwszej zakładce musimy po prostu treningi przechodzić i tam jeden mecz zagrać na samym końcu, gdzie tam się odbiera 100 punktów później. W drugiej zakładce natomiast mamy Arcade Claw, czyli zakładka, gdzie otwieramy piłkarzy, paczki z piłkarzami i no piłkarze są nawet spoko, jeśli chodzi o tą drużynę. Na pewno będzie jeszcze druga. Tu też nie ma zbytnio większej filozofii w tej zakładce. Dostajemy punkty, 100 punktów dziennie za przejście całej drogi w pierwszej zakładce i po prostu otwieramy paczki z piłkarzami. Dalej mamy też tam milestone, czyli jak to powiedzieć, ścieżkę. Nie, inaczej powiem wam. Zawsze mam problem z wytłumaczeniem i z dobraniem dobrego słowa, z dobrego zdania, żeby przedstawić wam tą zakładkę zawsze z tymi piłkarzami, z paczkami z piłkarzami. Po prostu jeśli otworzymy daną ilość punktów, to będziemy mogli otworzyć daną nagrodę typu. Wydamy 2000 punktów w tych Arcade Claw, zdobędziemy tam, nie wiem, 3000 skill boostów, czy tam 100. Mamy tam w ścieżce dwóch piłkarzy, Bernardo Silva 102 i Isaac 101 i większej filozofii tutaj nie ma. Postanowiłem też otworzyć 6 paczek, czyli to nie będzie tylko omawianie tego eventu, ale będą też paczki, które właśnie widzicie w tle. Pierwszy traf to był Sandro Tonali, czyli zawodnik AC Milanu 104, więc nawet jeśli chodzi o piłkarzy, no trafiłem go z... Sandro Tonali należy do tej jakby lepszej części, tak samo jak Cody, bo zaliczam tych, którzy są ponad 100 do tych lepszych, a poniżej 100 do niestety tych gorszych.
No i co? No i teraz też lecą pozostałe trafy, które były nieco gorsze niż poprzednie. To powiem wam, dlaczego tak naprawdę dosyć rzadko teraz nagrywam te odcinki. Oczywiście wszystko jest to związane z powrotem do szkoły. Nadmiar sprawdzianów, kartkówek, lektur i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, jeśli chodzicie do szkoły, to wiecie, o czym mówię. I po prostu dlatego nie miałem zbytnio czasu na nagrywki. Wiem, że trochę przesadzam, no półtora tygodnia, czy tam prawie 2 tygodnie bez filmu to trochę słabo. Przecież mam weekendy, no ale niestety, no w weekendy odrabiałem to, co nie dało mi się odrobić w ciągu tygodnia, więc musicie mi wybaczyć. Postaram się oczywiście nagrywać częściej, o wiele częściej niż robię to teraz. No i cóż, zostaje mi tylko przeprosić was i powiedzieć przepraszam jeszcze raz, i liczyć na wasze przebaczenie. No cóż, zdarza się. Tu już otworzyłem wszystkie paczki, wszystkie 6. Odebrałem też punkty do kolejnej zakładki, czyli Gamble Machine. Odebrałem również pozostałe jakby punkty, nagrody za wydane punkty w tej drugiej zakładce, tylko zrobiłem to chyba później, na samym końcu. I tyle. No dobra, trzecia zakładka, Gamble Machine. To po prostu <laughs> tak nie rozumiem tej zakładki, że aż nie umiem sobie wytłumaczyć jej. Mianowicie, mamy oczywiście ścieżkę, gdzie wydajemy punkty, mamy też jakby maszyny kulek i je po prostu otwieramy za 100 i czy tam 200 punktów. No i mamy możliwość odebrania jednej z trzech zakładek, jednej z trzech nagród danego dnia typu, tak jak, nie wiem, widzicie Pedro Neto, jakieś tam końscy punkty i tak dalej. Dosyć słabo mi idzie jakby zdobywanie tych daily nagród, bo nawet gdy mam 1700 punktów i otwieram je i wydaję je wszystkie, to zazwyczaj trafiam tylko jedną z trzech dostępnych nagród, a nie, dajmy na to, 3 na 3, więc EA Sports nie postarało się z tą zakładką. Kolejna zakładka to Rat City Hub. Mamy tutaj dosyć sporo piłkarzy dostępnych. Mamy tam Jordana Hendersona, Nathana Ake i całą pozostałą dziesiątkę? Nie wiem w sumie ile ich tam było. Nie, 12 chyba. 12 chyba, więc całą dwunastkę, tam Kante, Joao Felix. No i oczywiście mamy to, co jest najbardziej jak to powiedzieć, ważne w tym evencie, czyli Ultimate Memories Retro Stars. Czterech piłkarzy z retro. Mamy też Adama Traore, Mkhitarjana, mamy Nacho Fernandeza i jeszcze Marcusa Thurama, syna legendarnego Liliana Thurama, byłego reprezentanta Francji i mistrza świata z Francji z 98, jeśli dobrze pamiętam. Poprawcie mnie w komentarzach oczywiście, jeśli się mylę, bo prawdopodobnie się mylę, ale coś mi tak świta. I cóż, wziąłbym Adama Traore, lecz mam Lukebakio już w składzie, więc raczej Hiszpana z Wolves nie wezmę. Myślałem też również nad Marcusem Thuramem, lecz nie gram już LW, więc Francuza z Mönchengladbach również nie wezmę. Myślałem nad Mkhitaryanem na lewą pomoc zamiast Mane, ale no nie wiem, czy będę w ogóle to robił. No i mamy też ten, no i Nacho Fernandez, którego prawdopodobnie wezmę do składu. Ostatnia zakładka, czyli piąta zakładka, to jest Midway Madness i już wam mówię, o co chodzi. Mamy dostępnych pięciu piłkarzy, nie, pardon, czterech piłkarzy, a ogólnie pięć nagród. No i mamy też punkty. Ja akurat wtedy miałem 540 punktów tuż po skończonym jakby, jak to powiedzieć, turze. Gramy mecze po prostu VS Attack, hit to hit, zdobywamy punkty i za te punkty odbieramy danego zawodnika. Proste. I tyle w sumie. Mamy też również Retro Star Pass, to tam no, bardzo proste. Jeśli odbieracie, jakby gracie w evencie, to dzienne nagrody odbieracie w po prostu evencie. Ze Star Passa oczywiście. I tutaj mamy, to jest inny materiał z innego dnia, jak odbieram właśnie jednego z czterech piłkarzy. To już była oczywiście druga tura. Był Eden Hazard, był również Trent Alexander-Arnold, Ndidi i jeszcze jeden bodajże, tylko już nie pamiętam, kto tam był. I miałem 500 punktów, nie, pardon, 400 punktów zdobyłem, gdzie bardzo ciężko było zdobyć chociaż te 300, 400 punktów, bo potężny tryhard. Jeśli nie gracie dobrze, to niestety nie zdobędziecie nikogo. A Arkadiusz Milik oczywiście był. Ja postanowiłem odebrać Trenta Alexandra-Arnolda, bo wygląda no solidnego prawego obrońcę, więc wziąłem go do składu, by troszkę tam podbiło mi ogólną ocenę całego składu. Patrzyłem tak mniej więcej ogólnie na piłkarzy i no właśnie tylko on mi odpowiadał. No Arek Milik, jeśli bym robił skład całej reprezentacji Polski, byłby fenomenalnym ulepszeniem, no ale niestety czegoś takiego nie robię.
No i cóż, razem z Arnoldem żegnam się z wami do kolejnego raczej odcinka, bo na tym polegał cały materiał. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się wam spodobało. Jeśli tak, to kliknijcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i komentarz na kanale. I właśnie tym akcentem, zamieniając Arnolda za Piszczka, kończę ten odcinek i co? Piona.